Marek Aureliusz powiedział kiedyś: dusza staje się zabarwiona kolorem własnych myśli. Każda myśl, każdy przebłysk ciekawości kształtuje to, kim się stajesz. Dostrajając się do tego, wyobraź sobie wersję siebie, która jest jeszcze ostrzejsza, bardziej wnikliwa i pełna nowo odkrytej mądrości. To nieodległe marzenie, ale namacalna rzeczywistość. W tym filmie nauczysz się dziesięciu potężnych technik stoickich, aby podnieść swoją inteligencję. Technika pierwsza – przyjmowanie zmian. Zmiana jest czymś stałym. Zmieniają się pory roku, ewoluuje technologia, a nawet nasze ulubione przekąski mogą otrzymać nowy przepis. Stoicy postrzegali zmianę jako naturalną część życia. Zamiast obawiać się nieznanego, postrzegaj zmianę jako okazję do nauki, adaptacji i rozwoju. Każda zmiana jest lekcją czekającą na naukę, a z każdą lekcją rośnie nasza inteligencja. Technika druga – pokonywanie dyskomfortu dla rozwoju. Droga do prawdziwej inteligencji często leży poza naszą strefą komfortu. Akceptacja dyskomfortu jest potężnym narzędziem rozwoju osobistego. W obliczu trudnego zadania, zamiast się poddawać, należy przełamać niepokój. Stoicy wierzyli, że te chwile dyskomfortu oferują największe możliwości rozwoju, prowadząc nie tylko do nowych umiejętności, ale także do wytrzymałości psychicznej i odporności. Technika trzecia. Praktyka celowego wycofywania się z działania. Rozmyślne wycofanie się jest celowym krokiem w tył od naszych zwykłych, rutynowych czynności, aby odświeżyć naszą perspektywę. Nie chodzi tu o fizyczny dystans, ale o znalezienie przestrzeni wewnątrz siebie. W dzisiejszej erze hiperpołączenia poświęcanie celowych chwil na odłączenie się, refleksję i po prostu bycie jest kluczowe. Jest to przeciwwaga dla ciągłego zaangażowania, zapewniająca przestrzeń potrzebną do przetwarzania, uczenia się i rozwoju. Technika czwarta. Systematyczne uczenie się przez całe życie. Koniec formalnej edukacji nie oznacza końca nauki. Stoicy wierzyli, że każdy dzień stwarza nowe możliwości uczenia się, rozwoju i doskonalenia naszego zrozumienia. W uczeniu się przez całe życie nie chodzi tylko o gromadzenie stopni naukowych. Chodzi o pielęgnowanie prawdziwej ciekawości i głodu wiedzy. W dzisiejszej erze cyfrowej zasoby do nauki są nieograniczone, ale prawdziwe uczenie się przez całe życie obejmuje refleksję, zastosowanie i dzielenie się. Technika piąta. Kultywowanie wdzięczności jako bramy do mądrości. Wdzięczność to coś więcej niż emocja. To praktyka. Zmusza nas do rozpoznawania wartości w każdej chwili i w każdym wyzwaniu.
Podchodząc do każdego dnia z zachwytem, ciekawością i wdzięcznością, otwieramy się na niezliczone lekcje i spostrzeżenia. Wdzięczność wzmacnia naszą zdolność widzenia, uczenia się i rozwoju, zapewniając ścieżkę do większej inteligencji, zrozumienia i mądrości. Technika szósta. Moc obserwacji. Uważna obserwacja polega na prawdziwym widzeniu otaczającego nas świata. To nie tylko spoglądanie, to zanurzenie się w chwili obecnej, zauważanie szczegółów i podziwianie piękna życia. Uważnie obserwując, odkrywamy prawdy o świecie, innych i nas samych. W świecie pełnym rozpraszaczy poświęcenie chwili na prawdziwą obserwację staje się potężnym narzędziem do rozwijania umysłu i pielęgnowania inteligencji. Technika siódma. Sztuka aktywnego słuchania. Prawdziwa inteligencja to nie tylko mówienie, ale także słuchanie. Aktywne słuchanie wykracza poza milczenie. Polega na byciu obecnym, poświęcaniu pełnej uwagi i dążeniu do zrozumienia perspektywy innych. Aktywnie słuchając, przyswajamy wiedzę, rozumiemy różne punkty widzenia i poszerzamy nasze horyzonty. Jest to praktyka, która wzmacnia relacje i inteligencję. Technika ósma. Szukanie ciszy pośród hałasu. Pośród ciągłego hałasu otoczenia, poszukiwanie chwil prawdziwej ciszy jest niezbędne do głębokiej refleksji i rozwoju. Cisza to nie tylko brak hałasu, to przestrzeń, w której myśli mogą oddychać. Regularnie poszukując tych obszarów ciszy, dajemy naszym umysłom przestrzeń do rozwoju, krytycznego myślenia i rozwijania inteligencji. Technika dziewiąta. Wartość różnorodnych interakcji. Interakcje z różnymi ludźmi wzbogacają nasze życie. Każda osoba niesie ze sobą świat doświadczeń i wiedzy. Stoicy uznawali, że nasza inteligencja jest kształtowana nie tylko przez książki, ale także przez mozaikę ludzi, z którymi wchodzimy w interakcje. Bycie otwartym na różnorodne interakcje wystawia nas na szerszy zakres pomysłów, historii i doświadczeń, sprzyjając rozwojowi i zrozumieniu. Technika dziesiąta. Kultywowanie ciekawości ponad osądem. W dobie błyskawicznych osądów kultywowanie ciekawości może znacznie zwiększyć naszą inteligencję. Ciekawość to mięsień, który wzmacnia się wraz z ćwiczeniami. Podchodząc do sytuacji, ludzi i pomysłów z otwartym umysłem, dajemy sobie możliwość uczenia się i rozwoju.
Zamiast w pośpiechu osądzać, wybierz ciekawość. Uwalnia ona od cyklu rozproszenia, głębiej angażuje w świat i zwiększa inteligencję w nieoczekiwany sposób. Mądrość stoików przypomina nam, że zrozumienie jest ciągłą podróżą. Dzisiejsze spostrzeżenia to tylko kamienie milowe na naszej wspólnej ścieżce rozwoju. Jeśli cenisz sobie to dążenie do wiedzy, zasubskrybuj i polub nasz film. Razem uczmy się i rozwijajmy.